Głowacki się kłania. Mam taką sprawę.
Dzień dobry, witam.
No, mam taką sprawę. Przygotowałem sobie karteczkę. Jakby pani mi podała numer konta bankowego, to bym wpłacił za tą kserokopię tej decyzji. Co? Bo ja rozmawiałem.
Proszę sobie zapisać numer.
Tak?
Mhm, tak.
Dobrze. Mogę pisać numer.
Proszę sobie wpisać numer. Tak, 15
Tak. Tak.
10 10
Tak.
0055
Tak.
20 23
Tak.
0050
Tak.
94 00
Tak.
i 40.
4 0. No bo rozmawiałem po prostu dzisiaj z Koszalinem, oni ubolewają, że tak to jest i tak dalej, ale w drugim dniu odesłali do was te dokumenty. Mówi, najlepiej niech pan im zapłaci złotówkę, to panu wyślą, nie? Pani powiedziała tak, kserokopia kosztuje 1 złoty tej decyzji.
Mhm. Złotówkę za stronę, tak, kserokopia.
No to tam jest jeden.
A odpis 6 zł za stronę.
No, a nie wie pani, ile jest tych stron, nie?
No nie, ja nie mam podglądu pod to orzeczenie sądu okręgowego.
To może ja bym zrobił tak, że ja bym wpłacił na przykład trzy strony jako kopię, bo po co mi tam odpis?
Tak.
Kopia jest kopią, wyślę to dalej.
No pewnie, naturalnie.
No, wpłacę wam 3 złote, no bo jak wtedy mi wyślecie, na przykład gdyby było tak, że to będzie jedna strona tylko, to wtedy 2 złote mi zwrócicie na konto, nie?
No to tak, oczywiście, jak najbardziej.
No widzi pani, jak my się dogadujemy. <laughs> No to dobra, to w takim razie ja napiszę po prostu podanie, a dzisiaj wyślę pani 3 złote, nie?
No to proszę działać. Proszę bardzo.
No fajnie, to pozdrawiam wszystkie dziewczyny, które tam obok pani pracują.
Pozdrawiam, do usłyszenia.
No do usłyszenia. Jak widzicie państwo, pani Koniecko z Sądu Rejonowego w Wałczu jest bardzo miła i wszelkich informacji udzieliła. Także numer konta mam. Tutaj możecie sobie go podejrzeć i zobaczyć, że jedna złotówka to jest jedna strona kopii, a jeżeli chcecie odpis, czyli z pieczątkami i podpisem sędziego, to będzie 6 zł za stronę. To po co mam płacić 3 razy 6, 18, jak zapłacę im 3 zł, a oni wyślą listem poleconym za zwrotką, który pewnie będzie kosztować 12 zł. <laughs> Zobaczcie, jakie prawo mamy w Polsce, nie? No, na szczęście mamy już tutaj podgląd też na filmie, który został przeprowadzony z sekretariatem w Koszalinie i możecie go sobie słuchać na kanale, który nazywa się Artur Głowacki, TVAG AG, 77 jest subskrypcji. Proszę o oddanie subskrypcji, łapkę w górę i proszę o komentarze, dlatego że komentarze są bez cenzury. Także cóż, tutaj mamy też taki film z wczoraj,
Dominika Konfederacja jest dziś z Państwem i ze mną.
jak tam Korwin słodził.
Pierwszy raz w tym programie i pierwszy raz od bardzo dawna w Sejmie.
Znaczy nawet nie słodził, bo powiedział znowu, że ta dziennikarka jest, czy pani jest chora psychicznie, no.
Dominik Tarczyński na dzień dobry powiedział, że za pańską wypowiedź o inteligencji.
A mówią o tym, że w tych hotelach sejmowych, czy no w hotelu sejmowym, tak, że normalnie czuć marychą, czyli oni już palą zioło i wszyscy przymykają oko, bo wszyscy mają dżonty napalone i dlatego tak siedzą długo po nocach i obradują. No, pieniądze lecą, na dżonty jest i dlatego śmierdzi wszędzie maryśką. Także no cóż, <laughs> co tutaj można zrobić, nie? Nic nie zrobić, tylko wysłać 3 złote do sądu rejonowego w Wałczu, niech zasilą swoją kasę. Normalnie porażka z tymi sądami, nie? Oj, oj, oj. Dziękuję i piszcie komentarze, które są, jak mówię już od lat, bez cenzury. Możecie nawet lekko wyklinać i tak nikt tego nie wykasuje, bo mogę to zrobić tylko osobiście. Do następnego programu.